Bardzo dużo podziałów jest w tej branży, bardzo dużo jakichś frakcji, obozów, koterii, osób, które stworzą jakąś swoją klikę, inni tworzą jakąś inną klikę. Więc to jest takie dziwne, wiesz, to, że jedni się nie lubią z tamtymi, a tamci się nie lubią z innymi, a ci to nie szanują pracowników danej redakcji, bo nie wiem, bo na przykład ich szef kiedyś kogoś wyrzucił. No, tego typu historie. Jest tego naprawdę, naprawdę bardzo dużo. Nie chciałbym mówić konkretnie, kto należy do jakiego obozu, bo zupełnie mnie to nie przejmuje, ale jeżeli pytasz o branżę, to myślę, że to jest taka cecha, która się wybija i która mnie bardzo, bardzo dziwi.
Jasne, jasne, jasne.
Aczkolwiek no ja się staram mieć osobiście dobre kontakty z dziennikarzami wszystkich redakcji i myślę, że raczej nie mam z tym problemu, ale no, słyszy się o różnych rzeczach, że nie wiem, gdzieś się zmienia szef i już na kogoś patrzą na przykład mniej przychylnie, bo jest z tej konkretnej kliki albo ktoś go chce przypisać do jakiejś konkretnej kliki i ma takie poczucie, że to na pewno jest wróg i trzeba się go pozbyć. Więc to jest, myślę, że minus tej branży. Plusem jest to, że my naprawdę dużo mamy kontentu. Tak porównując, wydaje mi się, do innych krajów, to my tworzymy bardzo dużo programów, bardzo dużo podcastów, czy nie wiem, jakichś wywiadów, komentarzy, tekstów. Jest co czytać. To jest naprawdę wszystko profesjonalnie zrobione od wielu stron.